25 maja Saturn wchodzi do znaku Barana i rozpoczyna nowy, blisko 30-letni cykl swojego ruchu przez cały zodiak. Baran to pierwszy znak, symboliczny początek, impuls, narodziny. Kiedy planeta odpowiedzialności, struktury i czasu przechodzi przez ten punkt, zaczynamy nowy rozdział, zarówno jako jednostki, jak i społeczeństwo. To wejście potrwa krótko, niecałe 3,5 miesiąca, do 2 września, gdy Saturn w ruchu wstecznym cofnie się jeszcze do Ryb, ale już ten krótki czas stanowi wprowadzenie do czegoś znacznie większego, bo w lutym 2026 roku Saturn ponownie wróci do Barana i pozostanie w nim aż do wiosny 2028 roku. To wtedy rozwinie się pełen potencjał tego tranzytu. Co ważne, samo wejście do Barana to symboliczny początek nowego cyklu Saturna, który potrwa do połowy lat 50. To początek nowej lekcji, która będzie rozwijać się przez niemal 3 dekady. Baran działa natychmiast, reaguje, walczy, rozpala się w jednej chwili. To znak pioniera, inicjatora, wojownika. Saturn natomiast reprezentuje czas, odpowiedzialność, konsekwencje. Kiedy więc przechodzi przez znak ognistego impulsu, nie czuje się tu swobodnie. Mówimy, że jest w upadku. A to oznacza, że działa w sposób wymagający, często trudny, ale głęboko transformujący. Saturn w Baranie uczy, jak działać z rozwagą, nie rezygnując z odwagi. Jak być odpowiedzialnym za swoje decyzje, jak stawiać granice, nie po to, by się ograniczyć, ale by działać skutecznie i w zgodzie ze sobą. Od niedawna również Neptun przebywa w Baranie. To planeta duchowości, inspiracji, ale też iluzji. W maju 2026 roku Saturn i Neptun utworzą ścisłą koniunkcję, rozpoczynając nowy 36-letni cykl. To bardzo ważne wydarzenie, bo połączenie tych dwóch planet to moment, w którym marzenia i wizje muszą przejść przez filtr rzeczywistości. W tym duecie Neptun wnosi idealizm i duchową inspirację, a Saturn sprawdza, czy można na tym zbudować coś trwałego. To czas, w którym społeczeństwo może redefiniować duchowość, ideologię, wspólne wartości. To także moment, w którym każda jednostka, każdy człowiek może zadać sobie pytanie, czy to, w co wierzę, przekładam na konkretne działanie? Saturn w Baranie zmienia język przywództwa. Przestajemy idealizować silnych liderów, a zaczynamy szukać odpowiedzialnych. Zmieniają się struktury, nie tylko polityczne czy społeczne, ale też duchowe. To może być czas napięć, buntów, prób uwolnienia się z przestarzałych systemów. To także impuls do odważnych decyzji zbiorowych dotyczących edukacji, ochrony, zdrowia, relacji międzyludzkich i technologii. Pojawią się osoby, które zaczną mówić dość czekania, działajmy, ale z czasem nauczą się, że prawdziwa zmiana wymaga więcej niż tylko zapału, wymaga dojrzałości.
Co oznacza Saturn w Baranie na poziomie indywidualnym? To, jak silnie Saturn w Baranie wpłynie na daną osobę, zależy od indywidualnego kosmogramu. Są jednak pewne grupy, dla których ten czas będzie szczególnie znaczący. Zatem jeśli masz Słońce w Baranie, dla ciebie to moment, w którym Saturn przechodzi przez centrum twojej tożsamości. Może pojawić się więc większe poczucie odpowiedzialności, testy życiowe, presja. Z drugiej strony to ogromna szansa, by wzmocnić siebie, zbudować wewnętrzny autorytet i wyznaczyć nowe priorytety. To czas dorastania, nawet jeśli formalnie dorosłość została już dawno osiągnięta. A jeśli masz ascendent w Baranie, to Saturn przechodzi przez pierwszy dom, a to dom związany z twoim ciałem, tożsamością, postawą życiową. Może pojawić się chęć zmiany wyglądu, stylu życia, podejścia do siebie. To będzie czas redefinicji tego, kim jesteś i jak funkcjonujesz w świecie. Wiele osób w tym czasie dojrzewa do tego, by pokazać się światu bez masek, z prostotą, ale i siłą wynikającą z autentyczności. Jeśli masz planety w znaku Raka, Wadze czy Koziorożcu, Saturn w Baranie utworzy z nimi napięciowe aspekty. To zatem czas wyzwań, ale i przełomów. Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, czy to w relacjach, pracy, zdrowiu, czy we własnych motywacjach. Jeśli coś nie działa, Saturn nie pozwoli tego dłużej ignorować. Ale jeśli pojawi się gotowość do zmiany, pojawi się też siła, by ją przeprowadzić. Dla osób, które mają Saturna w znaku Barana w swoim horoskopie urodzeniowym, oznacza to powrót Saturna. A to jedno z najważniejszych wydarzeń astrologicznych w życiu. Powrót Saturna następuje w wieku 29-30 lat i 58-59. I za każdym razem otwiera inny rozdział. I tak, w wieku 29-30 to czas przejścia z młodości w dorosłość. Wiąże się z ważnymi decyzjami zawodowymi, relacyjnymi, życiowymi. To czas, w którym kończy się pewien etap i zaczyna inny, stabilniejszy, poważniejszy, bardziej samodzielny. Nierzadko to moment kryzysu tożsamości, który jednak prowadzi do wewnętrznego umocnienia. Natomiast w wieku 58-59 lat to już inny wymiar. To czas podsumowań, ale też odzyskiwania wolności. Można odpuścić już to, co jest nieaktualne, zakończyć życiowe cykle, wrócić do rzeczy autentycznych. To często czas redefinicji duchowości, sensu życia, wartości. Dla wielu osób jest to początek najpiękniejszego etapu, nie przez intensywność, ale przez spokój, klarowność i wewnętrzną zgodę. Jak najlepiej wykorzystać ten czas? Postaw na działanie z intencją, nie z przymusu. Naucz się stawiać granice. Pozwól sobie dorosnąć do własnych decyzji, ale nie zapomnij o ogniu, który cię napędza. Nie uciekaj przed odpowiedzialnością, bo to ona prowadzi do wewnętrznej siły.
To czas nowego początku, symboliczny start nowej podróży Saturna przez zodiak. Jeśli zrobisz ten pierwszy krok świadomie, może być to początek czegoś naprawdę ważnego. A co Saturn w Baranie oznacza dla każdego z 12 znaków zodiaku? Baran. To czas redefinicji tożsamości. Możesz poczuć, że pewne sposoby działania już nie działają, że potrzebujesz zmienić postawę, sposób, w jaki pokazujesz się światu. To niekoniecznie musi być łatwe. Saturn nakłada presję, wymaga dojrzałości, testuje granice fizyczne i psychiczne. Ale to też wielka szansa, by odnaleźć autentyczność i zbudować nowy wizerunek. Nie na pokaz, tylko na głębokim przekonaniu, kim naprawdę jesteś. Byk. Dla byków to czas wycofania, pracy wewnętrznej, rozliczeń z przeszłością. Może pojawić się potrzeba samotności, zakończenia pewnych etapów, pracy z emocjami, podświadomością. To świetny moment na terapię, medytację, duchowe oczyszczanie. Saturn uczy tutaj, że nie wszystko musisz rozwiązywać działaniem. Czasem trzeba po prostu puścić i zaufać. Bliźnięta. Saturn przynosi porządki w relacjach z przyjaciółmi, wśród znajomych i w środowisku, w którym się obracasz. Możliwe są zakończenia, odejścia, ale też zbudowanie bardziej dojrzałych i prawdziwych więzi. To czas, by zadać sobie pytanie, czy ludzie, którymi się otaczasz, wspierają twoją przyszłość. Rak. Dla ciebie to czas poważnych decyzji zawodowych. Możesz poczuć się przytłoczony obowiązkami, ale właśnie teraz budujesz autorytet, reputację i strukturę, która zaprocentuje w kolejnych latach. To czas ciężkiej pracy, ale też sukcesów, jeśli podejdziesz do tego odpowiedzialnie. Zadaj sobie pytanie, czym naprawdę chcę się zajmować i po co? Lew. Dla ciebie to przewartościowanie światopoglądu, wiary, wartości czy przekonań. Możesz doświadczyć zmiany w podejściu do duchowości, nauki, podróży, a nawet prawa. To dobry moment na długoterminowe studia, pisanie, pracę akademicką. Lew może poczuć, że potrzebuje głębszego sensu. Saturn pokaże, że bez fundamentu żadna idea nie przetrwa. Panna. Dla ciebie to bardzo głęboki czas. Dotyka tematów intymności, zaufania, transformacji, wspólnych finansów. Saturn testuje, co naprawdę jest twoje, a co współdzielone i czy to działa. Może przynieść intensywne przeżycia, zmiany w relacjach bliskich i emocjonalnych, ale też wielką siłę regeneracji. Panna nauczy się w tym czasie, że kontrola wcale nie daje bezpieczeństwa, tylko wewnętrzna siła. Waga.
Dla ciebie to czas sprawdzianu relacji. Wszystkie partnerstwa osobiste i zawodowe przechodzić będą próbę dojrzałości. Nie działa? Może się zakończyć. Działa? Może się umocnić. To czas wyborów, z kim i jak chcesz iść przez życie. Waga uczyć się będzie, że prawdziwa bliskość wymaga granic, decyzji i odwagi, by powiedzieć tak i by czasem powiedzieć nie. Skorpion. U ciebie będą to porządki w życiu codziennym. Saturn mówi, zadbaj o zdrowie, o rutynę, o nawyki, pracę, obowiązki. Skorpion może poczuć, że wszystko wymaga więcej wysiłku, ale właśnie teraz jest szansa, by zbudować nowe struktury, które będą służyć na dłużej. Ciało i umysł potrzebują troski nie przez siłę, ale przez systematyczność. Strzelec. Czas, by dojrzeć w obszarze twórczości, miłości i radości życia. Saturn pyta, czy naprawdę wiesz, co sprawia ci przyjemność? A może boisz się tworzyć? Czy wyrażasz siebie autentycznie? To czas budowania relacji z dziećmi i traktowania pasji na poważnie. Koziorożec. Dla ciebie najważniejsze w tym czasie będą sprawy związane z rodziną, korzeniami, miejscem zamieszkania, emocjonalnym fundamentem. To czas, kiedy koziorożce mogą zakładać rodzinę, budować dom albo rozliczać się z przeszłością. To też czas na zadanie sobie pytania, na czym naprawdę chcesz budować swoje życie. Wodnik. Czas dojrzewania w komunikacji, relacjach z rodzeństwem, bliskim otoczeniem. Saturn każe mówić mniej, ale konkretniej. Możesz uczyć się, pisać, prowadzić nowe projekty intelektualne. Ważne, by zbudować jasny sposób wyrażania siebie, a to oznacza mniej słów, więcej znaczenia. Ryby. Czas spojrzenia na pieniądze, zasoby i wartości. Saturn sprawdza, co naprawdę jest twoje, nie tylko w sensie materialnym, ale też wewnętrznym. Może pojawić się napięcie wokół finansów, ale też potrzeba zbudowania stabilności. Ryby uczą się, że wartość nie zależy od tego, ile się ma, ale od tego, jak się to wykorzystuje. I to już wszystkie znaki zodiaku. Jak widzisz, Saturn w Baranie nie działa jednakowo, ale u każdego porusza ważną sferę życia. To może być czas decyzji, porządków, nowych początków albo wewnętrznego dojrzewania. Jeśli chcesz zobaczyć, jak ten tranzyt działa konkretnie w Twoim horoskopie, zapraszam Cię na indywidualną analizę. Pracuję z horoskopem urodzeniowym, tranzytami, progresjami, solariuszami i pomagam zrozumieć, co się dzieje teraz i jak najlepiej wykorzystać ten czas. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem. A jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw proszę łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym astrologicznym spotkaniu.